Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Szczypson, a dzisiaj jesteśmy oczywiście gdzie? Na Kidowicach, naszych kochanych Kidowicach, przy pięknej pogodzie, przy banerze Subskrybuj Szczypson Plus. I tutaj oczywiście również mamy licznik naszych subskrypcji, który nie został zaktualizowany, ponieważ już na dany moment mamy sto dziewiętnaście tysięcy subskrypcji i e, może no nie do końca zbliżamy się raczej do do stu dwudziestu tysięcy, ale tak na szybko sprawdzę, czy przypadkiem nie jesteśmy już, że tak powiem, może na półmetku? Chociaż raczej nie. Ile mamy? Oe, dopiero przebiliśmy, jest dziewiętnaście, sto dziewiętnaście tysięcy osiemdziesiąt, więc... Więc muszę tutaj zmienić na sto dziewiętnaście tysięcy, a wy subskrybujcie, żeby być na bieżąco, ponieważ lecimy do stu dwudziestu tysięcy subskrypcji. Jak widzicie, widzowie, ja dzisiaj w okularach, e, będę dzisiaj, prawda, mądry. Mądry dzisiaj będę, ponieważ dzisiaj musimy porozmawiać z Dave'em na kilka ważnych tematów, a między innymi na temat diamentowego kitcoina, który został... Ej, obraz rozwaliłem, co jest? Dobra, tu, tu, tu stoisz normalnie. Arbuz, znaczy tost jedzący arbuza. Moja siostra ma innego. Kto nie widział odcinka, na którym robiliśmy ten obraz, to wbijajcie, ponieważ to był odcinek, w którym e, Tuptuś decydował o naszym dniu, więc e, zobaczcie, ponieważ film jest na kanale niedawno wrzucony. W każdym razie, wracając do tego, co chciałem wam powiedzieć, jeżeli nie widzieliście, to u Dave'a na kanale pojawił się odcinek, w którym Magik przedstawił nam diamentowego kitcoina, który, uwaga, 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 jest w mojej opinii przynajmniej bardzo cenny. Wiecie co, ja się przejdę tutaj na szybko, zaraz pójdziemy jeszcze po Dave'a, ale szybko wam pokażę tego diamentowego kitcoina, bo on naprawdę prezentuje się genialnie i moim zdaniem to ten diamentowy kitcoin powinien trafić do nas, nie? No patrzcie, jak to wygląda, widzicie to? Widzicie tego diamentowego kitcoina? Ja wam powiem tak, wiecie, ja nie, dobra, mam, mam srebrny, mam brązowy, brakuje mi złotego kitcoina, ale wiecie, jakby to pięknie w kolekcji wyglądało, jak ja bym miał diamentowego kitcoina. Przecież ja byłbym najbogatszą osobą na Kidowicach i to tak totalnie, że, znaczy ja, wiecie, to i tak wygra grupa, no ale to kto, kto ma to wygrać, jak nie gang chłopaków? Oczywiście, że gang chłopaków wygra. E, jesteśmy, że tak powiem, silną grupą, więc yy, nic nam, że tak powiem, nie zaszkodzi, widzowie, totalnie nic. Dobra, lecimy do Dave'a, ponieważ muszę z nim sobie, prawda, porozmawiać. On jest tutaj u siebie na chacie. Halo, halo, witam.
Elo, elo!
Elo, elo, patrz, widziałeś tą skrzynkę?
Nie, właśnie ja nie wiem, co to jest. Tu są jakieś, nie wiem, czapka?
To jest, to jest prezent ode mnie dla ciebie.
Emeraldy? O ja, ale dlaczego? W sensie z jakiej okazji? Dzień Kobiet dzisiaj.
Eee, tak, z, z okazji <laughs> Dnia Kobiet, prawda?
Tego?
Nie no, oczywiście wszystkim dziewczynom życzymy wszystkiego yy, dobrego, a taki kwiat właśnie, ej, no, ej, dobra, jak ci pasuje ten kwiat!
Kobiecy, co? Taki unikalny.
Ej, ale, ale on się ta, on ci tak kwituje z, z czaszką, że się idealnie jakby zielony tamten. Ej, dobra, ta...
Nie, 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 dobra, ściągnę, bo mi to nie pasuje akurat, ale czemu prezent?
Mega ci pasowało, dobra, co ty, co ty gadasz w ogóle? Dobra, nie, ja tak szczerze to dałem ci to dlatego, że po prostu robiłem taki odcinek, gdzie Tuptuś decydował o moim dniu i mojej siostry i po prostu Tuptuś wybrał, że mamy ci zrobić prezent.
Aha, ej, a to, to jest też to samo, co tutaj Werka ma taki ten e, obraz koło swojego domku?
E, obraz? Tak. Tak, to też wybrał, że mamy narysować obraz. I e, ten obraz, w ogóle całkiem ciekawa historia a propos tego obrazu, e, bo ten obraz rysowałem wspólnie z siostrą.
No.
I e, wpadłem na taki pomysł, że moglibyśmy na Kidowicach zrobić coś takiego, żeby stworzyć wspólny obraz Kidowic, ale on by wyglądał tak, żebyśmy zrobili, ile nas jest teraz tu?
Aha.
Piątka, nie? Więc, więc można by było wy, taki sześć, jakby taki kwadrat, jakby dwa na trzy, nie?
Piątka, no.
Tak jak tutaj mamy te, te trzy, że każdy będzie miał swój kwadrat, każdy w swoim kwadracie narysuje coś, co stworzy wspólny obraz i będziemy po kolei podchodzić do tego obrazu i każdy będzie jakiś fragment rysować, i w, przez co powstanie jeden wspólny obraz Kidowic.
Mhm. To, to nie wyjdzie, nie? To <laughs> będzie jakiś błąd na pewno, ale możemy spróbować w sumie.
Czemu? No nie no, wtedy bierzesz, czekaj.
Ale to jak byś podzielił kwadraty, bo to jest wtedy sześć kwadratów, a nas jest piątka. To ktoś by musiał dwa.
No tak, dlatego, dlatego właśnie jeszcze...
Magik jeszcze, o!
Ja nie chcę, z Mag Magik nie jest członkiem Kidowic, okej? On to, że on tu mieszka, to jest, to jest, to jest błąd w algorytmie.
Ej!
<laughs>
Ale słuchaj, ale teraz jest przecież walka o diaksowego kitcoina, no przecież my musimy to wygrać.
No tak, wiem.
Wiesz, to wiesz, można...
No, ale spokojnie, żeby... Słuchaj, pierwsze zadanie, jakie było, przypomnijmy, zrobienie siedziby, yy, siedziby naszych gangów.
No, stoi tutaj.
No, my lekko mamy.
No lekko, lekko nasze zadanie stoi, dziewczyny nie mają w ogóle żadnych szans, bo widzowie, oni totalnie nie umieją grać.
<laughs> Już od dawna. No właśnie.
No jak oni to mają wygrać? Dziewczyny? Błagam was.
Ale dobra, może jakąś tam kanciapę zbudują, ale dobra, chodź, jeszcze zerknijmy sobie na tego diamentowego kitcoina, bo powiem ci tak, a właśnie, ja mia miałem taki jeden pomysł.
Okej.
O, ja mam nawet kamerę ze sobą, to nawet nie musimy kupować, chodź. Zapraszam za mną.
A co ty chcesz zrobić?
Słuchaj, no bo jest, sytuacja wygląda tak, jak dla mnie, ja już się nastawiłem psychicznie, że wygraliśmy tego kitcoina. Szczerze, nie, nie ma szans, żebyśmy go przegrali.
No tak, ja też. <laughs>
Więc trzeba go doskonale dobrze zabezpieczyć. Trzeba mieć pewność, że nikt go nie ukradnie, ponieważ na pewno się trafi jakiś śmiałek, który postanowi przyjść tutaj i ukraść tego kitcoina. Więc ja tutaj gdzieś ustawiam kamerę, tak żeby mieć to na wglądzie. Gdzie, no tutaj?
Ale to czekaj, czekaj, niech ona jest jakoś tajnie. No poczekaj, nie, nie stawiaj tak byle jak, tylko czekaj.
No właśnie... Właśnie, właśnie jak bardzo tajnie.
Eee...
No chyba, że tu, chociaż nie.
Kurczę. Czekaj, bo nie mam żadnego bloku. Muszę wziąć jakiś blok. Poczekaj, tu będzie dziura.
Okej.
Eee, wezmę ten blok, dobra. I dawaj na tym bloku.
Tu?
No.
To przydałoby się tu drewno bardziej.
No ale nie mam drewna, no typie, no nie narzekaj. No jest kamień.
Mam pomysł.
Jest bruk.
Mam pomysł.
Co?
Patrz. Patrz, to jest tak to jest tak zbudowane, stary, że, że damy radę zrobić to.
Co ty robisz? Ty to...
Uwaga, tak.
Okej, no dobra.
Ajajaj, troszkę się, troszkę się pomotałem. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Czekaj, mogę ci dać, mogę ci dać cobblestone'a, jak chcesz, jednego.
Nie, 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 ja mam, ja mam, ja mam, ja mam.
Bo jeszcze mam.
Dobra, tu.
Aha, że tak od dołu wziąłeś, okej.
Tak, tak, zabrałeś mi blok.
Okay. Ej, mam, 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 mam. Tak, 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 czekaj, dam.
Postaw go tu.
Już. Jest.
Dobra, i teraz patrz, teraz bierzemy stąd y, ten. I teraz możemy tu postawić tak. O, no i teraz to totalnie nie wygląda podejrzanie.
I daj kamerę, i daj kamerę, i czekaj, i czy to będzie w ogóle ten?
Uwaga.
No dobra, trochę widać, ale nie masz wrażenia, że jak magik się o tym dowie, to się wkurzy trochę?
No czekaj. Ej, dobra, ale my przecież nie zobaczymy z tej kamery. Czekaj, zobaczę tą kamerę. dwadzieścia pięć.
Zobaczymy.
Nic nie widać, stary. Trzeba rozwalić ten liść, trzeba rozwalić ten liść.
No jak nie? Ten?
No, teraz będzie widać. Uwaga, sprawdzam. dwadzieścia pięć kamera.
Dobra. Ej, no dobra, wygląda to dobrze, wygląda to dobrze. Widzimy, bardzo dobrze widać tego kitcoina, to jest dobre miejsce na to, tylko no jest...
No tylko, że tą kamerę też bardzo dobrze widać teraz, wiesz o tym?
No dobra, ale czy to jest problem, że my chcemy zadbać o bezpieczeństwo kitcoina diamentowego?
No nie, no chyba nie, ale wiesz, no magik to może odebrać jako takie, że wiesz, chcemy go ukraść albo coś.
<laughs> A.
Nie?
No to niech on sam sobie też to zabezpiecza, a ja wiem, co jest za tymi drzwiami.
Nie wiem, jak to odbierze.
Może tutaj jest jakiś troll, który jak to ukradniesz, to on tu otwiera te drzwi i pu, pu i nas bierze.
Tam jest bazyliszek, który nas zamieni w kamień albo coś takiego.
Albo bazyliszek. Dobra, słuchaj, mamy, yy, mamy tu zabezpieczone, mam kamerę w ogóle. Ile ty, czy ty masz jakieś kamery w ogóle? Swoje w tym... Na...
Nie, zero, zero.
Nie masz żadnych kamer?
Ale wiesz, ale wiesz, z jakiego ja założenia wyszedłem? Ty masz tyle tych kamer, że moje by nie miały sensu tutaj totalnie na tych Kidowicach.
<laughs> Ej, chodź, pójdziemy do gangu chłopaków. Ehm, no, a kto tak powiedział? A może właśnie, wiesz, a może mógłbyś, nie?
Ale nie, był taki wieczór, że wiesz, chodzę sobie po Kidowicach, mam dwie kamery, mówię, a rozłożę sobie jakieś fajne kamery.
No.
I w każdym fajnym miejscu, w które znalazłem, od razu już była twoja, więc po prostu zrezygnowałem z tego pomysłu.
<laughs>
Ej, na które piętro?
Na samą górę, na samą górę chciałem tu przyjść, żeby zobaczyć na Kidowice, jak wyglądają.
O, to czyli ważne spotkanie.
A, ważne spotkanie, oczywiście, że ważne, to tylko ważne spotkania są. Ponieważ tak, e, chciałem pogadać na temat tego, e, co, co dziewczyny mogą zrobić. Czy jest jakieś miejsce, ponieważ tak sobie pomyślałem, jeżeli dziewczyny będą chciały zbudować jakieś miejsce, w którym e, jakieś, nie wiem, swoją siedzibę, czy co one tam sobie będą chciały zbudować, no to e, możemy wymyślić, w którym, przewidzieć, w którym miejscu one mogą chcieć to zbudować i zająć tam te miejsce jakimś budynkiem, tak żeby one nie mogły w tamtym miejscu czegoś zrobić. Wiesz, żeby, żeby rozgryźć się w ten sposób, nie?
Aha, dobra, ciekawe. Aha, mi się wydaje, czekaj, są takie dwa miejsca, które na dzień dzisiejszy chyba widzę. Pierwsze tutaj, gdzie były kiedyś skiny, widzisz, tu jest sporo miejsca, ale właśnie, no co ze skinami?
Mhm. Okej.
Trzeba pogadać z Magikiem, żeby je przywrócił, bo to już minęło kilka miesięcy.
No właśnie. No, no, no.
Drugie miejsce widzę koło poczty, widzisz tam?
Koło poczty, ale tu gdzie jest ten beacon?
Aha, tam by się coś mogło dziać, bo tu jest, widzisz, ile tutaj jest wolnej przestrzeni?
Tu jest strasznie dużo miejsca, tu jest strasznie dużo miejsca. Tam szczerze mówiąc coś by można było zbudować, bo, bo ja tutaj w ogóle kiedyś mieliśmy plan, że napisać Kidowice w ogóle, jak jest napis Hollywood na tej górze tutaj.
No, no, no.
Dalej tego nie zrobiliśmy.
Tak, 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 trzeba byłoby to zrobić, no, bo to jest fajnie.
Tyle planów, tyle planów, które nie zostały zrealizowane, nie? No to w tamtym miejscu. Czyli tam trzeba coś zająć, żeby tam dziewczyny...
Tylko że ja nie wiem, czy tam jest na razie sens w ogóle się bawić, bo ja nie wiem, mi się wydaje, że one jak już...
Dobra! Zaczęły budować! Zaczęły budować! Patrz to!
Jak zaczęły...
Patrz to!
Ej, to jest ten! Patrz, to jest fundament wieżowca!
Ej, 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 dobra, dobra, ej, czekaj, bo my żeśmy tak olali tem... Chodź tam, chodź tam, chodź, czekaj, masz elytrę?
Ale jaja.
Dawaj, dawaj, chodź elytrą.
Mam, mam, dawaj, no pewnie, że mam. Mogę polecieć.
Ej, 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 dobra, ej.
Chodźmy.
Akurat...
Ej, ale ładny, co jest? Ty, zaczyna się nieźle.
Ej, dobra, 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 dobra. Patrz, co tu zrobiły, one tu jakąś ścieżkę myślą, jak to zrobić, czy jak, czy to jest... Sadzonka, ty, jakie mądre w ogóle.
I jakie fajnie, ale ta ścieżka chyba nie wyjdzie. Ale ta ścieżka chyba nie wyjdzie, bo to urośnie.
Czemu?
To nie urośnie?
A może, faktycznie, może?
Widzowie, dajcie znaka w komentarzu, czy to drzewko urośnie, czy one zostanie tak, bo to jest w sumie ciekawe.
Może? Ej, ciekawe w sumie, no nie wiem, czy to urośnie, czy nie.
Ej, ale patrz na to! Jaki wieżowiec w ogóle, to się zaczyna.
Ej, ale zaczyna się budować wieżowiec. Ej, dobra, i one nas wyprzedziły. Akurat tak zaczynaliśmy gadać o tym, żeby można było jakieś miejsce zająć, żeby one nie mogły wybudować. I one mają już wybudowane. A to co to jest?
To jest jakiś kod, stary.
Ej, to jest jakiś profesjonalny secret base, patrz, tam są itemy.
One tu pewnie mają rzeczy do zbudowania tego wszystkiego. Ale sobie zabezpieczyły to skubane.
Oj.
Co?
Moglibyśmy to okraść, ale będzie problem. Ja bym chyba nie okradał tego.
Nie no, jakby... Słuchaj, no, prost, prosta, inaczej, powiedzmy sobie wprost, żeby widzowie też to wiedzieli.
Dajmy dziewczynom żyć, ej!
W momencie, w którym, wiecie, widzowie, my moglibyśmy teraz zabrać kilof i rozwalić sobie tu bokiem, nie? Ale uzgodniliśmy, że jak jest zamknięte coś kodem, to jest zamknięte kodem i nie można tego otwierać.
Tak, jest taka zasada.
Więc, więc po prostu uszanujmy to i nie włamujmy się w miejsca, w których nie można się włamać bez znajomości kodu. Yy, <coughs> możemy ewentualnie spróbować złamać kod.
A po drugie, nie wiadomo, czy w środku nie ma alarmu, nie? Gdzieś tam u góry postawionego, no to by się mogło odpalić alarm, więc no ja bym nie ryzykował.
No tak.
Spróbuj wpisać jakieś, nie wiem, dwa tysiące dziesięć, jedenaście?
Ej, dobra, czekaj. Właśnie, właśnie dwa tysiące, dwa tysiące dziesięć, nie, dwa tysiące jedenaście, też nie. A twoja siostra kiedy się urodziła, w jakim dniu?
dwudziesty pierwszy maj, dwa jeden zero pięć.
dwa jeden zero pięć. Dobra, moja siostra yy, zero trzy zero dziewięć. To nie jest ten kod. Chciałem dwie daty zrobić jakby. Ale dobra, zróbmy dwadzieścia jeden zero trzy. Też nie. Dobra, ej, dobra, ja ostatnio łamałem kod do wejścia do Magika. Spędziłem na tym godzinę i to przy pomocy widzów, bo mi wysyłali ogromne ilości kodów. I nie chce mi się tego przeżywać.
Ale się udało.
No tak, udało się, ale nie chce mi się tego drugi raz przeżywać, nie? Nie będę tutaj łamał tego kodu. Nie, tam na pewno są budulce. Jakby co one tam innego mogłyby schować? Na pewno budulce pod to, żeby zbudować ten wieżowiec, nie?
No, też mi się tak wydaje. Ale ładne, w sensie wiesz, no...
Ej, no ale wieżowiec...
<laughs> Kurczę, zaczyna się ładnie, ale wiesz, jaki jest problem?
Zaczyna się ciekawie, no.
Dziewczyny, nie wiem, jaki mają plan, ale to jest, no, mimo wszystko trochę od Kidowic, no nie masz wrażenia?
Kurczę, no ale wiesz, jeżeli...
Wiesz, jest obok.
No ale, ale nie jest jakoś bardzo daleko, nie? W sensie, jeżeli...
Wiesz, dlaczego ten wieżowiec nie jest postawiony tu na przykład w miejscu tego beacona? One mają jakiś plan.
Może ciężko było się zmieścić, tu była taka duża... No, może tak. No nie wiem, stary, trudno.
Mi się wydaje, że jest albo plan, albo coś dziwnego się dzieje. No nie wiem, trzeba będzie to obserwować, bo...
Ej, ale szczerze, ja się nawet trochę cieszę.
Ja się cieszę, wiesz dlaczego? Bo widząc, jak ten wieżowiec na razie jest zbudowany, on nie będzie większy od naszego.
Aha.
No nie ma szans, no jak?
Okej, bo jest wąski bardziej, no.
Tak, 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 tak. I wiesz, on będzie malutki. Dziewczyny sobie nie poradzą z tym zadaniem, bo po prostu nie mają skilla takiego jak my.
Mhm.
A my, ja, mi się wydaje, że my naprawdę nie musimy nic zrobić, bo my to mamy praktycznie darmowego kitcoina.
No tak, tak.
No pierwsze zadanie już na pewno wygraliśmy, no ten wieżowiec jest przepiękny.
Też mi się tak wydaje, też mi się tak wydaje. No z tym, że, z tym, że ten wieżowiec, wiesz jaki jest problem, że ja tak, tak o tym myślałem, że, że on jest oklepany, a jeżeli one zbudują coś nowego, co będzie cieszyło na nowo oko, to może się okazać, że one wygrają tylko i wyłącznie dlatego, że to jest coś nowego, a u nas coś, co już się przyzwyczailiśmy, nie?
Ej, jaki oklepany człowieku, on ma dopiero dwa miesiące. Bez przesady, on jest świeżutki.
No, no to stary, to już dużo! Ej, to jest dwa miesiące, to jest sześćdziesiąt filmów, na których już był widoczny.
No dobra, ale widzowie, no napiszcie sami w komentarzu, że to jest świeży budynek, no.
<laughs> I to na jednym kanale, stary.
To...
No dobra, ale, ale no weź, no weź.
No dobra, no nie no, wiadomo, to jest nasz ukochany wieżowiec.
Świeże.
Żaden oklepany, no nie no, no świeży, świeży, świeży.
Świeże.
No dobra, słuchaj stary, I, i, powiem tak, nie przejmujmy się tym na razie, ponieważ to, co dziewczyny zbudowały, to jest dopiero zalążek. Może to będzie duże, może to nie będzie duże, może jakby ja bym nie, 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 nie nastawiał się na to, że one zrobią coś jakiegoś mega dużego. Dobra, wyjeżdżam, wlatuję na samą górę naszego wieżowca.
No ja właśnie szukam, na którym ty jesteś piętrze.
Byłem na twoim, ale jakby, bo tam masz wlot, wlot przez szybę, a, ale już jestem na górze.
Aha.
Ale powiem ci szczerze, że mega mi się podoba klimat tego wieżowca, szczerze.
Dobra, ja też. No zaczyna się ładnie, ale, ale nasz...
Że, że jakby zaczyna się bardzo dziewczęco, nie?
No dobra, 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 ale daj, dobra, ja powiem tak, dajmy dziewczynom robić, niech se robią, nie spokojnie, ja nie mam zamiaru tego przerywać, ja chcę się jeszcze trochę pośmiać z dziewczyn, zaraz się okaże, że to ma złe grunty i się zawali.
No tak, dajmy, dajmy, oczywiście, że tak. Ja też. Ja przede wszystkim... Tak, ja przede wszystkim cieszę się, że możemy jakby taką rywalizację zrobić, bo w sumie fajna jest taka rywalizacja między chłopakami a dziewczynami. I, yy, i cieszę się, że one się nie poddały, tylko że faktycznie coś robią.
Tak, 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 no, mogły się poddać, nie?
Więc fajnie, fajnie.
Więc fajnie, zobaczymy, jak to będzie ta walka przebiegać.
No dobra, dobra widzowie. Słuchajcie, my, że tak powiem, patrzymy, co robią dziewczyny, będziemy was informować na bieżąco na następnych odcinkach. No a póki co, dziękuję wam bardzo za oglądanie, widzimy się jutro, trzymajcie się, elo!
Juuu.